Witajcie, drodzy handlowcy. Z Tobą GURU.Markets. Zacznijmy od ogólnych informacji o firmie. Teraz przyjrzymy się każdemu parametrowi bardziej szczegółowo. Jeśli to konieczne, możesz go zatrzymać. Sugerujemy, aby przyjrzeli się Państwo bliżej wszystkim parametrom rozważanej spółki. Przyjrzyjmy się teraz kluczowym wskaźnikom fundamentalnym spółki. Blueprint Medicines, ticker BPMC. Recenzja opiera się na danych z dnia 23 maja 2025 roku. Według klasyfikacji GURU.Markets firma Blueprint Medicines Corp należy do podkategorii Oncology Targeted Therapy. W ocenie bierze udział 22 organizacji, co jest dość reprezentatywne. Tabelę zamówień znajdziesz na końcu filmu. Ogólny wynik badanej spółki przedstawia się następująco: minus 8 na 10 punktów. Średnia ocen dla podkategorii wynosi 0,9 PKT. Jeśli spojrzeć na to szerzej, na rynek amerykański jako całość, widać, że średni wynik dla całego rynku jako całości wynosi 1,9 punktu. W porównaniu z oceną spółki na poziomie minus 8 punktów Blueprint Medicines. Porównanie ruchu cen akcji spółki Blueprint Medicines Corp i podkategorii udziałów. Zobaczymy, że w ciągu 12 miesięcy akcje spółki Blueprint Medicines wykazał dynamikę minus 3,8%. Wobec zmian cen w podkategorii 11,3%. Kapitalizacja rynkowa organizacji Blueprint Medicines wyceniono na 6,48 miliarda dolarów. Kapitalizacja rynkowa tej podkategorii wynosi 48 miliardów dolarów. Blueprint Medicines odpowiada za udział wynoszący 13,495%. Jest to jedna z największych firm w tej podkategorii. Wartość księgowa spółki wynosi 34 miliarda dolarów. A kapitalizacja tej podkategorii wynosi 14 miliardów dolarów. Blueprint Medicines stanowi 2,379%. Porównując akcje giełdowe i kapitalizację bilansową, widzimy następujące dane. Udział Blueprint Medicines w podkategorii przy wycenie wartości rynkowej wynosi 13,495%.
Kapitalizacja wartości księgowej wynosi 2,379%. Jest to 82% mniej niż wartość rynkowa udziału. Ocena udziału rynkowego organizacji i kapitalizacji bilansowej podkategorii zła, minus 1 punkt. Zobowiązania organizacji wynoszą i 711 tysięcznych miliarda dolarów. Wskaźnik zadłużenia do wartości księgowej wynosi 209,1% kapitału własnego. Ocena efektywności zadłużenia spółki jest bardzo zła, minus 2 punkty. Stosunek ceny akcji spółki do jej zysku wynosi 0. Średnia dla podkategorii 0. Ocena wartości giełdowej akcji w stosunku do zysku w porównaniu ze spółkami z tej podkategorii bardzo zła, minus 2 punkty. Zysk za ostatnie 12 miesięcy wyniósł minus 156 milionów dolarów. Prognozowany zysk na najbliższe 12 miesięcy wynosi wstępnie 65 milionów dolarów. O 58,1% mniej niż obecnie. Ocena oczekiwanych przyszłych wskaźników zysku w porównaniu do spółek z podkategorii dostateczna 0 PKT. Wskaźnik ceny do przychodów spółki wynosi 11,5. Średnia dla podkategorii wynosi 7 i jest o 64% wyższa niż w podkategorii. Ocena wskaźnika wartości wymiany do przychodów w porównaniu ze wskaźnikami z podkategorii wynajem minus 0,5 PKT. Przychody za ostatnie 12 miesięcy wyniosły 560 milionów dolarów. Przyszłe przychody w ciągu następnych 12 miesięcy nie są znane. Jest to wyjątkowo negatywne dla perspektyw spółki. Ocena wskaźnika prognozowanych przyszłych wielkości sprzedaży w porównaniu ze wskaźnikami z podkategorii zła, minus 1 punkt. Marginalizacja wynosi minus 27,7%, podczas gdy średnia w tej podkategorii wynosi minus 16,1%. Różnica między średnią podkategorii a wynikami spółki wynosi 11,6%. Ocena marży sprzedaży w porównaniu ze wskaźnikami podkategorii dostateczna, minus 0,5 PKT. Udział spółki w liczbie zatrudnionych w tej podkategorii wynosi 9,143%, co stanowi kwotę o 48% niższą od udziału w kapitalizacji rynkowej. Wysokość kapitału rynkowego przypadająca na jednego pracownika spółki wynosi 9985 tysięcy dolarów i w podkategorii 6765 tysięcy dolarów. Różnica między średnią podkategorii a wynikami spółki wynosi 47,6%.
Ocena wielkości kapitału rynkowego przypadającego na jednego zatrudnionego w porównaniu ze wskaźnikami z podkategorii dostateczna 0 PKT. Zysk na jednego pracownika wynosi minus 239,9 tysiąc dolarów. Ze średnią dla podkategorii minus 156,1 tysiąc dolarów. A różnica między średnią dla podkategorii a wynikami spółki wynosi 54%. Ocena zysku przypadającego na pojedynczego pracownika przedsiębiorstwa w porównaniu ze wskaźnikami z podkategorii tolet minus 0,5 PKT. Udział sprzedaży przypadający na pojedynczego pracownika organizacji wynosi 866 tysięcy dolarów. W podkategorii 968 tysięcy dolarów. Różnica między średnią podkategorii a wynikami spółki wynosi 12%. Ocena przychodów przypadających na jednego pracownika przedsiębiorstwa w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii dostateczny minus 0,5 PKT. Wolumen transakcji sprzedaży wyniósł 9,1%, przy średniej dla podkategorii 7,9%. Jest to ocena ryzyka krótkiego ścisku. Wskaźnik RSI 14 pokazuje poziom 58% dla firmy Blueprint Medicines. W przypadku tej podkategorii poziom ten wynosi około 57%. Rzeczywista cena akcji spółki wynosi około 100 dolarów. Konsensus szacunków ceny akcji spółki wynosi około 126 dolarów. Rzeczywista cena i konsensus prognozy dynamiki wynoszą około 25%. Przejdźmy do tabeli zamówień, jest ona dostępna dla Was, link do niej znajduje się w przypiętym komentarzu. Tabela zamówień zawiera absolutnie wszystkie decyzje publicznie akceptowane w danym sezonie przez system informacyjno-odniesieniowy GURU.Markets. Dostęp do tabeli zleceń jest bezpłatny i otwarty, link w przypiętym komentarzu. Na podstawie wyników oceny Blueprint Medicines Corp. System informacyjny oceny GURU.Markets podjęto następującą decyzję. Otwórz transakcję sprzedaży po 100,34 dolara amerykańskiego. Transakcja jest możliwa, ponieważ wycena spółki jest stosunkowo niska. Ocenę organizacji przeprowadzono, stosując model oceny Indeks Akime. Zysk jest ustawiony na 87,42. Stop loss ustawiony jest na 113,26.
W przypadku, gdy zlecenie nie zostanie zamknięte poprzez take profit lub stop loss. W tym przypadku zlecenie zostanie automatycznie zamknięte na koniec sesji 22 czerwca 2025 roku lub w ostatnim dniu roboczym przed tą datą. Serce GMAB będzie głównym zleceniem kupna. Film o głównym zamówieniu został już opublikowany na tym kanale. W przypadku zamknięcia któregokolwiek ze zleceń głównego lub bilansującego, drugie zamówienie jest ustalone po ostatniej cenie. Ogromne podziękowania dla wszystkich, którzy obejrzeli ten film i skorzystali z systemu pomocy GURU.Markets.